Piotrze, tak dziwnie trochę się z panem rozmawia w listopadzie, nie pytając pana o przygotowanie, o ten okres, jak to będzie wyglądało, ale chciałbym zapytać, czy pan jest zadowolony z tej pracy, którą udało wam się wykonać w tym okresie, nazwijmy to transferowym, z tego składu, który zbudowaliście?
No tak, to była trudna praca, ale uważam, że na ten moment jestem bardzo zadowolony i chyba wszyscy w klubie podobnie. Oczywiście tu nie mówimy o jakiejś tam wartości tej takiej sportowej, bo to dopiero wyjdzie w trakcie, w trakcie sezonu. Dzisiaj mamy tylko i wyłącznie papier. Nie zawsze ten papier w sporcie ma przełożenie na, na moc, która będzie na torze, ale mamy chłopaków z potencjałem, tak? Uważam, że na każdej formacji, jeśli chodzi o wzmocnienia, o nowe, nowe twarze, to są najlepsi zawodnicy, którzy mo- mogli być teraz zakontraktowani z dostępnych zawodników. Ja się bardzo cieszę, są to ambitni chłopacy, którzy potrafią się ścigać. Najbardziej tylko się będę trzymał kciuki i martwił, żeby cało i zdrowo weszli w sezon i przejechali ten sezon, no bo to jest jakby największe tam ryzyko, a my jesteśmy od tego, aby stworzyć warunki optymalne do tego, aby, aby się ścigali. No i tyle.
Czy ten skład może się jeszcze poszerzyć o, o jakieś postaci, no mówiąc wprost, czy tutaj w formacji juniorskiej jeszcze planujecie jakieś yy, zmiany, wzmocnienia?
Na razie mamy zawodników, których mamy z kontraktami, na tym się skupiamy. Nic więcej tutaj w tym temacie powiedzieć nie mogę, bo, bo, bo nic się nie dzieje na chwilę obecną.
Okej, z tych zawodników, których zakontraktowaliście, to były pierwsze wybory Falubazu? Tak, tak zapytam, bo rok temu mówił o tym prezes Domagała, że były inne jakby priorytety, ale też później Falubaz na tym wyszedł zwycięsko, bo, bo wiadomo, wojna wybuchła, no i dzięki temu Rosjanie i tak by, i tak by nie startowali, a oni byli pierwszymi tutaj wyborami. Czy w tym roku też ci zawodnicy zakontraktowani to, to były pierwsze wybory, czy, czy, czy jakby drugie wy-, alternatywy, jak, jak, jakby pan to określił?
Nie, to, były, to są zawodnicy, których po prostu bardzo chcieliśmy i, i tutaj na każdej formacji to były nazwiska, które, które przykuły od razu nas i chcieliśmy bardzo mieć ich u siebie. Oczywiście z Rasmusem była też taka sytuacja, że troszeczkę tam gdzieś turbulencje w jego klubie spowodowało to, że stał się wolnym zawodnikiem, no bo gdzieś tam prędzej już było słychać, że zostaje w, w, w Gdańsku. Nie chciałbym się tutaj wdawać w szczegóły, no bo ja nie, nie znałem tych ustaleń i tych uzgodnień. Kiedy się okazało, że jest zawodnikiem, który, który szuka klubu i się rozgląda, no to rzuciło się więcej chętnych na jego usługi, bo to jest rozwojowy zawodnik, który dosyć późno, ale ma to coś, co, co, co bardzo nas tutaj podobało się i przykuło naszą uwagę i bardzo chcieliśmy z nim kontrakt podpisać.
A wbrew pozorom akurat chyba z nim było najłatwiej. <laughs>
Czy wiadomo już, kto przejmie opaskę kapitańską po Piotrze Protasiewiczu?
Jeszcze nie było. Tutaj sobie siądziemy w gronie całych wszystkich zawodników, porozmawiamy. Nie mam jeszcze tutaj gdzieś tam tego w głowie, ale chciałbym, żeby to była nasza wspólna decyzja, nie, nie, nie moja. Absolutnie tutaj tak sobie tego nie wyobrażam. To jest taki, jak ja to mówię, ta, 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 ta funkcja jest, no, jest fajna, ale też nie każdy, uważam, symboliczna, ale też uważam, nie każdy pasuje do tej, do tej funkcji i tutaj na spokojnie musimy to w własnym gronie gdzieś tam na luźno porozmawiać, bo też uważam, że ta osoba, która miałaby mieć tą opaskę, musi tego bardzo chcieć, no bo na siłę nikogo nie będziemy uszczęśliwiać.
Okej, ostatnie pytanie. Czy brakuje panu tej całej aury związanej z jakby przygotowaniami do, do kolejnego sezonu? Czy jest tyle pracy związanej z budową drużyny, że nawet nie było za bardzo czasu, żeby o tym, o tym myśleć?
No nie samą budową drużyny, bo na chwilę obecną e, praktycznie mamy drużynę zamkniętą i, i, i tutaj praca, która została wykonana przez e, wszystkich w klubie odpowiedzialnych za te e, ruchy transferowe, no to została wykonana bardzo dobrze, ale każdy ma swoje gdzieś tam obowiązki, tak? Ja dopiero gdzieś też troszeczkę tutaj się gdzieś tutaj staram odnaleźć w tej swojej roli. Wiele tam planów i, i marzeń, ale to nie jest takie proste, żeby to z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień. Potrzebne, potrzebuję trochę miesięcy, potrzebujemy trochę miesięcy, bo to nie jest tylko moja praca, ale tutaj wielu osób na każdym tutaj płaszczyźnie tych moich obowiązków. No zobaczymy, listopad jest jakimś tam kolejnym miesiącem, ale myślę, że na przełomie grudnia, stycznia myślę, że coś tam więcej będzie można konkretów powiedzieć.